E, więc siema, siema! E, w ogóle witam was dzisiaj w odcineczku Pierdyliard faktów o mnie. Nie wiem w zasadzie, ile ich będzie, ale nagrywam to dla was, moje kochane aniołeczki, perełeczki. E, oczywiście nagrywam to dla was, mua, buziaczki moi kochani. To będą takie ciekawostki, o których nie macie pojęcia o mnie. A więc uwaga, moi drodzy, już bez przedłużania, jak już mówiłam, wiecie, zaczynajmy, oto jest moje intro. A więc dobra, uwaga, zaczynamy. Pierwszy fakt o mnie to: moim ulubionym kolorem jest kolor drewniany. Ja uważam, że ten kolor ma duszę, ma taki jakby głębszy sens i ogólnie to jest mój ulubiony kolor. Następnym faktem o mnie to taki, że mam niebieskie kapcie. Tak, to jest właśnie kolor moich kapci i są one takie gumowe trochę. Kolejnym super ciekawym faktem o mnie, bez którego nie będziecie mogli się obejść, to to, że rolety w moim pokoju działają na zasadzie dzień i noc. No i tam się, nie mam firanek ogólnie, tylko e, są, znaczy w mojej piwnicy, zapomniałam wam powiedzieć. Następnym faktem jest taki, że w mojej piwnicy jest ciemno i zimno. Kolejnym faktem jest to, że nienawidzę Adidasa, ale mam z niego torbę. Wiecie, ale mnie nie stać na inną torbę, dlatego mam taką. No, jestem strasznie biedna, to jest kolejny fakt, dlatego, że wszystko wydaję na, na Sebastiana, żeby go utrzymać. Kolejny fakt jest taki, że nie mam przyjaciół, dlatego mam wymyślonego męża z anime. I, i codziennie jak wracam ze szkoły, to, to, to z nim rozmawiam, bo nikt inny nie chce ze mną w szkole rozmawiać. Dobra, moi drodzy, oto następny fakt o mnie. Kiedyś zjadłam pieroga, w którym był yy, włos. No i w ogóle, to jest bardzo ciekawy fakt, wiecie, bo to była lekcja na całe życie o mnie. Następny fakt jest taki, że mój brat ma koszulkę z Marii. Kolejny fakt o mnie jest taki, że...
Kochasz Sebastiana.
Nie, to, to jest zbyt ciekawe, to, to chodzi o to w tym odcinku, żeby każdy fakt był bezużyteczny, się nie
A.
Dobra, mów dalej.
O co chodzi? Kolejnym faktem jest taki, że w moim plecaku mam zepsute pióro, które jest w piórniku, ale i tak nim piszę, bo nie chce mi się wyjść z domu, żeby iść do sklepu. Następny fakt jest taki, że...
Na dworze jest ciepło.
Nie, właśnie, o to chodzi, że jest zimno. Kolejny fakt jest taki, przed moim blokiem rośnie drzewo. To jest fakt, który jest wam niezbędny po prostu, myślę, na tym kanale, bo jest on ogólnie bardzo ciekawy, więc wiecie. Myślę, że to by było tyle z tych ciekawych faktów o mnie. E, bez tego pewnie nie przeżyjecie. Ja wiem, że wy tego chcieliście, pragnęliście tego po prostu. Róbcie za tu. Nie, musicie tak mówić. Nie, pragnęliśmy tego! Tak, tego pragnęliśmy!
Tak, tak, wreszcie!
Tak, tak! Tak!
Od tylu miesięcy!
Lat! No i w ogóle, to by było tyle, bo wiecie, jestem taka fajna i zrobiłam te yy, kilka faktów o mnie, więc yy, zje- macie tam trochę tych faktów i w ogóle cieszcie się nimi, enjoy i w ogóle. Wpadnijcie do mojego sklepiku, pamiętajcie, tam jest przecena koszuleczki zamiast dwieście pięćdziesiąt jest dwieście czterdzieści dziewięć, więc ogólnie taka, taka promocja normalnie na moje koszuleczki i kliknijcie w dzwoneczek!